Jesteśmy w Dzień Narodowego Czytania Kochanowskiego, 6 września 2025. Jest w Piszu zaproszony na ten dzień zostali panowie Tomasz Raczek i Marcin Szczygielski. Dzień dobry, witam panów.
Dzień dobry.
Powiedzcie panowie mi, bo na spotkaniu, na którym część osób, które ogląda, to nie wie, że panowie tak naprawdę dzisiaj zaczęli od Kochanowskiego, ale tyle było tematów, że po prostu dyskusja zeszła na inne jakby tory, ale zawsze ten Kochanowski jakoś się przewijał. Czy uważacie panowie, że Kochanowski jest możliwy jakby do zjedzenia współcześnie?
No ja, tak jak mówiłem, tak naprawdę, szczerze mówiąc, nigdy mnie nie ciągnęło w kierunku jego twórczości, natomiast ponieważ dzisiaj mieliśmy tutaj Kochanowskiego utwory czytać z okazji tego narodowego czytania, to zacząłem się do tego spotkania przygotowywać. Wybierałem fragmenty i ku mojemu zdumieniu okazało się, że czasami te niektóre jego utwory są trudne ze względu na to, że trzeba się przedrzeć przez ten staropolski język. Ale to, co w nich jest nadal aktualne i nadal trafia, to na pewno poczucie humoru, bo ku mojemu zdumieniu okazało się dla mnie, to było odkrycie, że Kochanowski miał ogromne poczucie humoru.
No właśnie, Kochanowski bardziej ten z fraszek, czy bardziej z trenów?
Ja myślę, że tajemnica Kochanowskiego polega na tym, że jedno i drugie. Że ten sam człowiek pokazuje nam swoje radosne oblicze, dowcipne, taki Jan Staudinger tamtych czasów, ale ten sam człowiek postawiony w sytuacji cierpienia, w sytuacji straty córeczki, która to strata no właściwie całkowicie zmieniła jego życie i zdolność do odczuwania radości, jest w trenach smutny, powiedziałbym uniwersalnie, to znaczy ten jego smutek nie ma daty, nie ma czasu, on jest jednakowo silny i jednakowo przechodzi na czytelnika i kiedyś, kiedy pisał to Kochanowski, i teraz. Więc myślę, że jednym z powodów tego, że Kochanowski trwa, jest nie tylko jego uniwersalność, ale jego ludzkość, człowieczeństwo, które zawiera w sobie różne smaki i różne twarze. I jak w teatrze antycznym była maska uśmiechnięta i maska z grymasem bólu. No, tak samo jest w życiu.
Pan jest bardziej od filmów, pan jest bardziej od literatury, ale jak uważacie, w jakim filmie można byłoby wyciągnąć poezję czy twórczość Kochanowskiego, albo w jakiej książce, albo jak przekazać to młodzieży, do której pan często trafia?
No jeżeli miałbym pisać książkę dla młodzieży, w której Kochanowski by się pojawił, to chyba byłby to No byłaby to trochę taka mroczna opowieść w klimacie Addamsów. Wydaje mi się, że on by do tego wszystkiego pasował i ten jego staropolski język i sposób, w jaki właśnie takie czasami nawet czarne poczucie humoru, to w czymś takim bym obsadził jego twórczość.
No
To teraz jest popularne.
No właśnie, bardzo na czasie.
ja bym widział filmowy biopik tak zwany, czyli opowieść biograficzną o Kochanowskim, w której zobaczylibyśmy okoliczności powstawania tych wierszy. Chciałbym zobaczyć Urszulkę, kiedy jeszcze żyła. Chciałbym zobaczyć, poczuć ten moment zawalania się świata dla Kochanowskiego, po to, żeby do końca zrozumieć siłę bólu w trenach. Więc chciałbym też zobaczyć jego drugą córeczkę i chciałbym zobaczyć świat, który był dookoła Kochanowskiego w momencie, kiedy on to wszystko pisał i jeszcze bardziej docenić ponadczasowość i uniwersalność jego twórczości.
Czyli droga produkcja.
Tak, no prawdziwy taki biopik z niepospiesznie napisanym scenariuszem. Ty wiesz coś na ten temat, jak scenariusze powstają, jakim zmianom w trakcie pisania podlegają i jak trudno jest doprowadzić do końca pewien pomysł na film, który ma swój wdzięk, który ma swoją lekkość, który jest koherentny.
Wiem.
W momencie, kiedy inni ludzie, którzy kontrolują scenarzystów, którzy mają się za tak zwanych doktorów, skrypt doktorów uzdrawiających scenariusz, dorzucają swoje trzy grosze, ostatecznie doprowadzając do tego, że film się okazuje zgodny z tym sławnym powiedzeniem ni pies, ni wydra, coś na kształt świdra.
Skrypt doktorów.
Taka jest większość polskich filmów.
Jak myślicie, panowie, gdyby Kochanowski nagle został teleportowany do naszych czasów, co by robił? Kim on by był? Czy nie wiem, czy bardziej tiktokerem, gwiazdą, czy może pisał książki, czy blogi, czy jak myślicie?
Ja myślę, że on by się na pewno odnalazł w dzisiejszych czasach. Podejrzewam, że poprowadziłby jakąś dobrze prosperującą karczmę. O.
No ja myślę, żeby pojechał do Olgi Tokarczuk, żeby dowiedzieć się, jaki jest teraz ten świat.
Nie wiem, czy by się dogadali. Myślę, żeby się dogadali.
No właśnie, może by się więcej od Olgi Tokarczuk dowiedział, co się zmieniło, a może by coś razem napisali.
Ja nie wiem, czy on nie wolałby jednak lżejszego czegoś, wiesz?
No, może tak, może już z tego po latach ze smutku się wydobył. Ale w każdym razie ja wiem, że gdybym był na jego miejscu, to szukałbym kogoś, kto mi opowie o nowych czasach, których nie znam, ale to szukałbym kogoś, kto opowie mi to w sposób mądry. Dlatego to nazwisko przytoczyłem, Tokarczuk.
Mm.
Czy da się teraz jakoś młodzieży przemycić twórczość Kochanowskiego?
Może panowie macie jakąś receptę?
Z młodymi ludźmi jest tak, że oni nie lubią smutku. W związku z czym myślę, że treny do nich prędko nie trafią, przynajmniej dopóki są wczesnymi nastolatkami nie, ale jeżeli by odkryli jego fraszki i zechcieliby się nad nimi trochę zastanowić, myślę, że one mogłyby stać się modne i myślę, że mogłyby się też stać takim źródłem, z którego pozyskiwaliby słowa, bo teraz jest duża moda wśród młodych ludzi na jakby czerpanie z dawnego języka polskiego i wciąganie tych dawnych słów do codziennego, do potocznej mowy, więc myślę, że no zacny na przykład, tak.
Na przykład mówi się zacny. Takie stare słowo, które nagle zrobiło się nowe.
Tak jest. I myślę, że tutaj Kochanowski byłby świetną pożywką dla nich.
Tak. A to wracając do Pisza, jak zostaliście panowie przyjęci u nas tutaj w bibliotece?
No.
Serdecznie i słodko, bo dostaliśmy nie tylko uwagę widzów, którzy wypełnili salę biblioteki i jeszcze bardzo chętnie z nami dyskutowali, ale na koniec zostaliśmy potraktowani pysznymi ciastami i ciastkami własnego wyrobu, więc to jest takie pełne spotkanie, naprawdę w wymiarze intelektualnym i w wymiarze cielesnym też.
Tak, no najlepszy tego dowód, że powinniśmy być teoretycznie nie półtorej godziny i się pożegnać, a minęły 2,5 godziny i nadal tu jesteśmy, już prawie 3.
Trzy już prawie.
No właśnie.
W imieniu swoim i czytelników zapraszam was, panowie, do odwiedzenia jeszcze raz Pisza, jeszcze nie raz, nie tylko w celach turystycznych, ale i też do nas.
Z wielką przyjemnością.
Bardzo chętnie.